Jestem trzeci raz na rozprawie Piątki, bo uważam, że penalizowanie pomocy humanitarnej jest niegodziwe. Piątka została zatrzymana za rządów PiSu. Za rządów PiSu zostało wszczęte postępowanie prokuratorskie. Natomiast zarzuty zostały postawione, akt oskarżenia. Proces się rozpoczął na pewno już za rządów Platformy. Mnie to wkurza, że po prostu nastąpiła tylko zamiana, a nie zmiana, że tak naprawdę tak w kwestiach wojskowych, jak i policyjnych, ale też sądowych Platforma weszła w buty PiSu, nic się nie zmieniło cały czas na tej granicy wschodniej. Jest skandaliczny brak poszanowania dla praw człowieka, dla godności ludzkiej. Ludzie są traktowani jak piłka ping-pongowa pomiędzy służbami białoruskimi a polskimi. Jestem tutaj, żeby wspierać osoby, które ratowały życie i zdrowie osób w drodze na granicy z Białorusią.
Wiesz co, wstałam dzisiaj o 3 rano, żeby tu z Kielc dojechać. Jestem drugi raz tutaj w Białymstoku, bo uważam, że to jest obowiązek każdego przyzwoitego człowieka, żeby powiedzieć nie temu, co się dzieje i temu, jak deptane są prawa człowieka. Piękną rzecz powiedziała Ewa, pytając w tym pierwszym swoim oświadczeniu właśnie, tak,
Ewa Moroz, jedna z oskarżonych.
zapytała, czego my uczymy młodych ludzi. I ja myślę, że każdy, kto sobie zada to pytanie i kto patrzy, w jakim kierunku teraz życie publiczne zmierza, w jak niebezpiecznym kierunku, myślę, że powinien być tutaj właśnie. Powinien być tu, żeby powiedzieć nie, nie zgadzamy się na to, żeby ludzie, którzy zachowują się po prostu przyzwoicie i w sytuacjach krańcowych zagrożenia życia ratują tych, którzy tego ratunku potrzebują, żeby oni zasiadali na ławie oskarżonych. To nie oni powinni na tej ławie oskarżonych siedzieć. I to jest po prostu według mnie obowiązek każdego przyzwoitego człowieka, żeby być tutaj i powiedzieć nie, nie zgadzam się na to.
Jestem częścią jakąś niedużą pomocy humanitarnej, która była potrzebna i jest dalej potrzebna na granicy. I czuję się zobowiązany do tego, żeby tutaj swoją obecnością wesprzeć osoby, które zostały niesłusznie oskarżone.
No, proces jest po to, żeby pokazać, żeby kryminalizować pomoc humanitarną i żeby pokazać, że nie opłaca się po prostu pomagać ludziom w potrzebie.
Adam Bodnar był na granicy. Donald Tusk wycierał sobie mordę granicą, jak był w opozycji. A teraz co się dzieje? Ludzie, którzy są bohaterami, ludzie, którzy są tutaj między nami, są sądzeni za pomoc humanitarną. A Donald Tusk robi sobie, nie wiem właściwie co, wyciera sobie mordę, marzy o byciu historycznym liderem Europy, świata, humanizmu. Co to znaczy? Co to znaczy? Hańba! Człowieku, Bodnar, Tusk, jeśli mnie słyszycie, historia was zapamięta jako tchórzy, jako tchórzy. Jak mawia mój nauczyciel z dzieciństwa, tchórz umiera 1000 razy, a bohater tylko raz. I życzę wam, żebyście umierali każdego dnia, patrząc w lustro, patrząc swoim dzieciom w oczy. Nigdy, przenigdy nie będziesz szła sama! Nigdy, przenigdy nie będziesz szła sama! Nigdy, przenigdy nie będziesz szła sama! Nigdy, przenigdy nie będziesz szła sama!
Bo pomaganie nie jest i nie może być nielegalne. Zebraliśmy się tutaj po raz trzeci raz, mam nadzieję, że ostatni, ale jeżeli pani prokurator czy sąd będzie innego zdania, spotkamy się czwarty, piąty i 10. raz.
Spotykamy się po raz trzeci już w tym spektaklu, który zorganizowało państwo polskie przeciwko ludziom pomagającym na granicy. Jestem jedną z tych osób, zupełnie przypadkiem stoję w tym miejscu jako osoba nieoskarżona, robiłem to samo. Może troszeczkę mniej, a może w innych miejscach więcej. Natomiast myślę, że sensem w ogóle tej całej sprawy jest dyskusja na temat tego, jakie są granice pomocy humanitarnej, jakie są dopuszczalne granice. Ja uważam, że granice pomocy humanitarnej przez piątkę oskarżoną zostały rozciągnięte, a nie naruszone. Jest to dla mnie zupełnie oczywiste. Uważam też, że ta przeciwwaga, którą stanowiły ich czyny, była zupełnie nieproporcjonalna do tego, co urządziło polskie państwo w tamtym czasie. To był 21, 22 rok, to były pierwsze miesiące kryzysu, to był czas, kiedy pojawiły się pierwsze trupy w lasach. Byliśmy tym zupełnie zmrożeni, spaliśmy z komórkami przy uchu. To był czas, kiedy na granicy powstały zasieki, nie było jeszcze humanitarnego, w cudzysłowie, płotu. Ludzie byli w potworny sposób porżnięci tym drutem żyletkowym. Była hipotermia, była bardzo ciężka zima, była ciężka jesień.
Były osoby, które były na granicy śmierci, były osoby, którym pomagaliśmy, trzeba było odkręcać im butelki w lesie, bo nie miały siły. To jest ten klimat, to był taki moment. I wywożenie osób w tamtym czasie ze strefy zamkniętej, wprowadzonej nielegalnie, o czym mówili wszyscy bardziej liczący się w kraju prawnicy i również korporacje, mówili o tym adwokaci i radcowie również. Powstała grupa pomocowa w Krakowie na czele z profesorem Wróblem, która stworzyła stronę internetową, gdzie pojawiły się informacje na temat prawnych aspektów tego, co się dzieje na granicy. Było oczywiste, że jest to bezprawie. Jak do tego dodamy jeszcze kwestię detencji, czyli zamknięcia w strzeżonych ośrodkach. Dzieci były hurtowo zamykane w tych ośrodkach. Kurdowie, Irakijczycy. Irakijczycy, mówię o Irakijczykach, dlatego że 7 osób wyłożonych przez kilkoro oskarżonych było właśnie z Iraku. Oni hurtowo lądowali w strzeżonych ośrodkach. Więc ta pomoc humanitarna również można było ją rozciągać na ten czyn, który zapobiegał tej szkodliwej detencji. Przecież no, przypomnę, że w zamkniętych ośrodkach w Polsce były próby samobójcze, a dzieci skakały, bodajże Tiba to była, skakała z szafy, żeby się zabić albo przynajmniej okaleczyć. To było 10-letnie dziecko. Takie były warunki wtedy. Były 2 metry kwadratowe na więźnia, na osadzonego. To było mniej niż w polskim więziennictwie. Najważniejszy jest kontekst. To jest tło. To jest to, co trzeba przyłożyć do czynów piątki, za które zostali oskarżeni. Bez kontekstu właściwie zostajemy z niczym. To jest prawo karne. Kontekst jest bardzo istotny. Przecież nawet czyn, który jest naganny w normalnych warunkach, w prawie karnym może być usprawiedliwiony, jeżeli jest to stan wyższej konieczności. Tę linię oskarżenia, która jest słaba od samego początku, a w tej chwili wygląda na to, że jest jeszcze słabsza, że sąd tę linię po prostu rozniesie w pył. Liczę na to. Chciałbym bardzo, żeby tak się stało. Myślę, że są ku temu bardzo mocne podstawy i prawnicze, bo przecież prokuratura doszukuje się w przepisie, który już przewiduje pewną korzyść dla osób, które granice przekroczyły nielegalnie. Doszukuje się drugiej korzyści jeszcze, na siłę, po to tylko, żeby to akt oskarżenia miał jakikolwiek sens. A w tej chwili do tych zarzutów dochodzi materiał opublikowany wczoraj przez prokuraturę, który naprawdę jest miałki. Każdy, kto go przeczyta, może ocenić, że to nie jest materiał na oskarżenie, tylko to jest świetny materiał na Podniesienie poziomu obrony tych ludzi, bo tam są rzeczy, i o tym też napisałem wczoraj, które są porażająco pozytywne i świadczą o wielkim humanitaryzmie, jeżeli nie bohaterstwie tych osób, które są w tej chwili oskarżone. Mówię między innymi o tym, że jedna z tych osób oskarżonych była gotowa spotykać się z przemytnikami, żeby prosić ich o to, żeby traktowali przewożone osoby z szacunkiem, dobrze, po prostu humanitarnie. To były osoby niebezpieczne, to były osoby, które były powiązane z mafią kaukaską, które przyjeżdżały do Polski przemycać ludzi. Spotykanie się z nimi było pomysłem obciążonym wielkim ryzykiem, a ta osoba była takie ryzyko gotowa podjąć. Więc tutaj, jeżeli chodzi o materiał, który ukazał się wczoraj, o którym dzisiaj na pewno usłyszymy dużo w czasie tej rozprawy, bo on jest chyba kluczowy dla dzisiejszego spotkania w sądzie. Życzę całej piątce, żeby przetrwali dzisiaj i dotrwali do wyroku, który mam nadzieję, graniczącą z pewnością, że będzie dla nich pozytywny. Będzie pozytywny też dla państwa polskiego, ponieważ to, co się dzieje tutaj przed tym sądem, to są rzeczy, które naruszają zaufanie obywateli do państwa. Dziękuję bardzo.
Ja chciałam wszystkim wam bardzo, bardzo podziękować. My chcieliśmy za to, że jesteście razem z nami. To już jest trzecia rozprawa. Wcale nie jest łatwiej ani za pierwszym razem, ani za drugim. I to, że dzisiaj w środku tygodnia wielu z was zostawiło swoje obowiązki i pracę i przyjechało, żeby być razem z nami, to dla nas bardzo dużo znaczy. Nie dalibyśmy rady bez was. Dla mnie, dla nas to jest ogromny stres. Tym bardziej, że jak pewne wiecie, słyszeliście, prokuratura zmieniła zdanie. Myśmy od początku chcieli, żeby rozprawa była jawna. Oni wnioskowali o to, żeby była utajniona. Teraz znowu zmienili zdanie. To jest przywilej prokuratury, żeby publikować informacje, których my nie możemy. Dlatego my chcemy tej jawności na sali sądowej i idziemy na nią i tam będziemy o tym rozmawiać przy was i też dla was. Reakcja pani prokurator może być taka chyba dlatego, że ten akt oskarżenia sformułowany na początku wzbudził takie kontrowersje, takie zdziwienie i dostaliśmy tak dużo poparcia od osób z życia publicznego, od autorytetów też prawnych. Nawet ostatnio biskup Zadarko z Rady Konfederacji Episkopatu Polski do spraw migracji i uchodźców też podkreślił, że pomoc humanitarna nie może być kryminalizowana.
Ja, chociaż jestem wyznania prawosławnego, uważam ten głos za bardzo, bardzo cenny, za bardzo ważny i żeby to przesłanie wybrzmiało, że tu nie jest ważna różnica, tu jest ważne to, o czym wspólnie rozmawiamy, czyli o człowieczeństwie. I jeszcze raz bardzo wam wszystkim dziękuję, że jesteście, że walczycie tu o to człowieczeństwo razem z nami, ale nie tylko tu pod sądem, ale też w życiu codziennym. Dziękuję.
Bardzo mnie zaskakuje, że są osoby, które skończyły studia prawnicze, chociaż w sumie studia prawnicze w Polsce no, są jakie są, i że nadal uważają, że prawa człowieka mogą przysługiwać jednej grupie, a innej grupie nie. Widocznie prawo międzynarodowe nie jest najlepiej wykładanym przedmiotem na studiach prawniczych w Polsce, bo chciałbym przypomnieć, że prawa człowieka są rzeczą niezbywalną i że nawet jeżeli ja podszedłbym do prokuratora rutyny i powiedział: pozbawiam się moich praw, zrób ze mną co chcesz, to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ to są prawa niezbywalne każdej osoby na tym świecie. Dlatego słuchanie właśnie tam osób, które mówią, że walczą o prawa człowieka. Zresztą to było widoczne na ostatniej rozprawie, kiedy prawnik, który reprezentuje Ordo Iuris i Stowarzyszenie Marszu Niepodległości, mówił, że są to organizacje, które chronią prawa człowieka i edukują prowadzą edukację prawną. No, wydaje mi się to, znaczy te słowa wzbudziły dosyć duży pośmiech na sali, co jest oczywiście naturalne, ponieważ, tak jak mówię, prawa człowieka są przynależne dla każdej osoby, a nie tylko dla białych katolików, dla płodów albo dla kogo oni sobie tylko wymyślą. Dlatego naprawdę dziękuję wam, że tu jesteście i pamiętajmy o tym, że te prawa są wszystkich nas, każdej osoby.
Że bardzo się cieszę, że jesteście tutaj wszystkie i wszyscy i że to jest dla nas bardzo ważne. Dla mnie osobiście jest też to ważne, że nie mieszkam na stałe w Polsce i nie jestem otoczony na co dzień poza najbliższymi osobami, które by mnie wspierały, a tutaj czuję, że mam bardzo wiele osób, które mnie wspierają, jest to dla mnie bardzo ważne. A myślę, że też jakby będąc tutaj kolejny raz i kolejny raz widząc w środku tygodnia osoby, które przyjechały, widzę, że ten temat jest ważny dla bardzo wielu osób i widzę też, że ile razy nie trzeba było tutaj przyjechać przez nie wiadomo ile nawet lat, to chociażby dlatego, żeby zobaczyć was tutaj, to będzie warto. Dziękuję.
Dobra, jazda. Nie będziesz szła sama! Nigdy, przenigdy nie będziesz szła sama! Nigdy, przenigdy!
Nazywam się Piotr Czaban i witam Was na kanale Czaban robi raban. Miałem opowiadać o muzyce i przyrodzie. Jednak od 2021 roku informuję głównie o kryzysie humanitarnym, który nadal trwa. I dzieje się tu, gdzie mieszkam, czyli na Podlasiu, na pograniczu polsko-białoruskim. Czasami poruszam też inne ważne dla mnie tematy. Wszystkie moje publikacje powstają dzięki wsparciu patronów na portalu patronite.pl/czabanrobiraban. Jeżeli uważasz, że to, co robię, jest ważne, dołącz do tego grona. Z kolei stawiając mi wirtualną kawę na portalach Suppi i Buy Coffee, stawiasz na niezależne dziennikarstwo. Dodaj komentarz, zasubskrybuj ten kanał, włącz powiadomienia.